Jesteśmy dzisiaj na wiatraczkach i pierwsze zaczynamy od ambunusa. Jesteśmy na ambunusie, a ambunus się dziś kręci. Huczy, więc słychać, ale trochę wiatru wieje. Myślę, że mnie słychać. Tam pojedziemy dzisiaj do jedenastki. I sobie dotknę tą jedenastkę, ale ambunus się kręci! Dobra, jedziemy do innych. No. Winwardy ci dzisiaj nie kręcą. Już kilka dni się nie kręcą. Ej! Wiatrak!
No na jedenastkę mieliśmy jechać.
No tak, ale na te po drodze też.
Tam ktoś jest.
Ale zatrzymaj się. To stąd go nagram. Okej? No okej. Nie będziemy aż tam podjeżdżać, bo tam ktoś jest. Ale tam pisze trzynaście. A trzynastka się dziś kręci. O, tam pisze M M dziewięćdziesiąt dwa. No i się kręci. Tam jest ambonus. A tu jest M trzynastka. Jedziemy. No tam jest dwunastka. Tam jest jedenastka. A tam ktoś jest, także nie będę tam szedł, bo nie wiem, czy to nie serwisanci. Dobra, jedziemy do innych. Dobrze, jesteśmy pod dwunastką, nie będziemy tam podjeżdżać, bo stąd mi będzie go przecież lepiej nagrać. Tam pisze dwanaście. A dwunastka się dziś kręci. To też jest M M dziewięćdziesiąt dwa, to bo są też M, podobne takie z tej wersji M D, y, M D siedemdziesiąt siedem i M, M osiemdziesiąt dwa. A to jest M M dziewięćdziesiąt dwa, tamten jest Ambonus, tam są, no tam są, bo krzak zasłania, Winwardy i tam jest jeszcze Vestas, Stackę i, i jeszcze jakie tam są. No już tyle firm na tym, na tej farmie. Dobra, jedziemy do innych. No jesteśmy pod jedenastką, tam pisze jedenaście.
I podjedziemy dzisiaj na tą górę. Oj, weźmie stąd. O, jakiś tutaj był.
Twoje naklejki jeszcze.
Aha, ale stąd sobie go nagram. Jesteśmy pod jedenastką, to jest jedenastka i się dzisiaj kręci. To jest ten wiatrak, co się raz alarm ura włączył, jak wam mówiłem. Ale tam, przed, zanim my tam byli, to tam ktoś był. I to może on się tam chciał włamać. Okej, jedziemy pod dziesiątkę, bo wiem, że teraz będzie dziesiątka. Albo nie wiem, czy nie dziewiątka. Nie, dziesiątka. O, tu pisało jedenaście, o. O, jakie tu kałuże. Tam jest jeszcze ten Vestas, o, zaraz go zobaczymy. O, tamten, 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 tamten.
Chodź.
Dobrze, jesteśmy pod dziesiątką. Ale to jest to samo nagrywanie.
No wiem.
Tylko daję pauzę, że tak i będzie... No to stąd go nagram, nie będę tam szedł, bo nie wiem, czy nie serwisanci. Dobrze, jest tu jakieś auto znowu. O, tutaj, ale tutaj pisze dziesięć, a dziesiątka się już kręci. Ale szybko bardzo dzisiaj, bo dzisiaj wieje. No, ja jestem w setrze, ale mam jeszcze koszulkę pod spodem. Dobra, jedziemy do innych. Ech.
Ale ktoś chyba nie nagrywał, nie?
No nie. No, rejestracji mi nie nagrało. To są koniki i krówki. O, to są koniki, a tam są krówki. A tu widzimy piękną naszą dziewiąteczkę. Tutaj pisze osiem, już jesteśmy pod ósemką. No, jesteśmy pod ósemką. Czekaj, szybko otwartą. O, dzięki, że tak stanąłeś, bo widać numer osiem. O, tutaj pisze osiem. Okej. osiem, a ósemka się dziś kręci.
Dobra, jedziemy do innych. No i jesteśmy pod dziewiątką. O dziewięć. A dziewiątka się już kręci. Nie wiem, czy zajedziemy jeszcze pod jakiegoś wiatraka. Dobra, zapytam się. Jedziemy jeszcze pod jakiegoś wiatraka? A na piątkę tam nie zajedziemy? No to, no to wszystko na ten odcinek, no to cześć. Ale naprawdę?